Witajcie, kochani rodzice. Chciałam Wam dzisiaj zaproponować ćwiczenie z plastelinką i ćwiczenie na pracę z naszymi palcami wskazującymi. Bardzo proste ćwiczenie. Mamy plastelinkę w sześciu kolorach. Możemy zacząć pracę od ugniatania naszej plastelinki w rączkach. Palec wskazujący i kciuk i ugniatamy, robiąc kuleczki. Przy okazji tego ćwiczenia możemy fantastycznie z dziećmi popracować odnośnie kolorów. Na przykład pomarańczowy. Poszukajmy w domu trzech pomarańczowych przedmiotów. Może nam się uda. Tak naprawdę najbardziej dzieci zapamiętują kolory na konkretach, czyli na tym, co mamy w domu, na tym, co jest im, ich, im bliskie. Więc w tym momencie możemy bardzo fajnie poprosić dzieci o przyniesienie trzech pomarańczowych przedmiotów, zabawek, klocków, miśków. E, mamy teraz kolor czerwony, różowy, ugniatamy zielony i niebieski. Analogicznie możemy w ten sam sposób poprosić właśnie dzieci o przyniesienie kolorków właśnie niebieskich. Mamy wszystkie kolory. Palec wskazujący prawy, lewy. I powtarzamy. Żółty. Prosimy dziecko, aby palcem wskazującym naciskało na poszczególne kuleczki z plasteliny. Jest to również ćwiczenie sensoryczne, ale przede wszystkim tak naprawdę chodzi o nacisk. Żółty, pomarańczowy, czerwony, różowy, zielony, niebieski. Teraz możemy nasze dziecko poprosić o to, żeby paluszkiem wskazującym wodziło między naszymi kuleczkami i z powrotem. Następnie możemy poprosić nasze dziecko, aby policzyło nasze kuleczki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I w następnym kroku możemy poprosić nasze dziecko, aby mocno spłaszczyło nasze kuleczki. Dokładnie tak najmocniej, jak tylko potrafi. Po to, żeby poćwiczyć nacisk naszego paluszka. Fantastycznie. No niestety musimy zrobić, po, żeby zmienić rączkę, musimy poprosić dziecko, żeby znowu zorganizowało kuleczki. Proszę zobaczyć, jak pięknie pracują nasze dłonie. Możemy trzy kuleczki poprosić dziecko, aby zrobiło prawą ręką i pozostałe trzy kuleczki spróbowało zrobić lewą ręką. To już jest dużo trudniejsze, ale yy, fantastycznie pracują nasze dłonie. I uwaga, palec wskazujący Palec wskazujący pracuje znowu. Żółty, pomarańczowy, czerwony, różowy, zielony, niebieski. I uwaga, jedziemy naszym palcem wokół naszych kolorków i wracamy. Liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I uwaga, prosimy nasze dziecko, aby znowu docisnęło mocno nasze kolorowe plastelinki. I uwaga, kolejne ćwiczenie. Pamiętajmy, żeby spróbować z każdym ćwiczeniem, które sobie wymyślamy, zachować również zasadę przekraczania linii środkowej ciała. Czyli mamy trzy kuleczki po prawej stronie, trzy kuleczki po lewej stronie. Ustawiamy to tak, aby linia środkowa ciała wyznaczała nam środek naszego dziecka. I uwaga, wskaż różową plastelinkę. Wskaż pomarańczową plastelinkę lewą ręką. Wskaż prawą ręką zieloną plastelinkę. Wskaż lewą ręką żółtą plastelinkę. Wskaż prawą ręką niebieską plastelinkę. Wskaż lewą ręką czerwoną plastelinkę. Połącz plastelinki różową z pomarańczową, zieloną z żółtą, niebieską z czerwoną. Mamy środek, więc pięknie nam się łączą i przecinają środeczki. Uwaga, tutaj również możemy robić nasze zawijasy. Możemy próbować właśnie robić tak. Uwaga, możemy zrobić sobie na synchronizację obu półkul mózgu, pojechać dwoma paluszkami równocześnie. Ciach, ciach, ciach. Możemy spróbować zrobić kółeczko naokoło, obkrążyć. Możemy spróbować zrobić tylko po zewnętrznej. Możemy zrobić środeczki.
I możemy zrobić tak. Tak naprawdę konfiguracji jest bardzo wiele. Wszystko zależy od Waszej wyobraźni, od Waszej umiejętności łączenia pewnych rzeczy. Dzięki temu możemy ćwiczyć koordynację wzrokowo-ruchową naszych dzieci i przekraczanie linii środkowej ciała. Naprawdę czasem nie trzeba bardzo drogich pomocy dydaktycznych po to, żeby usprawniać małą motorykę naszych dzieci. A palce wskazujące są bardzo istotną rzeczą w tymże usprawnianiu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Bawcie się kreatywnie z Waszymi dziećmi, bo to jest bardzo fajna frajda. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia.